Dzień dobry, cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Przesyłam mnóstwo radości i mnóstwo uśmiechu. Myślę, że nam się przyda w tym niezbyt już ciepłym klimacie, jaki do nas niestety napływa, ale musimy się z tym pogodzić i musimy sobie jakoś pomagać. A myślę, że pomagają nam zakupy. Pomagają nam zakupy i pomaga nam taka domowa pielęgnacja, domowe spa. I w tym tygodniu zapraszam Was na promocję, w której możecie dostać kremy do twarzy nawet do minus 50%, więc naprawdę, naprawdę warto. Ale zanim jeszcze przejdziemy do promocji, to chciałabym tu znaleźć nasz filmik. <clears throat> Mamy filmik, mam nadzieję, że mamy dźwięk wyłączony. Chcę Wasze komentarze widzieć, chcę z Wami być na bieżąco. I też chcę Wam powiedzieć, że będzie przypięty link do filmików, który jak wejdziecie, przekieruje Was prosto do promocji. Oprócz tego oczywiście chcę Was zaprosić do jednej z grup na Facebooku, Nutridome Promocje. I to właśnie w tej grupie znajdziecie wszystkie promocje dostępne w sklepie Nutridome, więc naprawdę warto być z tymi promocjami na bieżąco. Ale myślę, że nie ma już co przedłużać. Poznajmy te wielkie promocje. I uwaga, uwaga, minus 50% i minus 50% dostępne jest teraz na kremy Timeless od marki Orphica. Krem przeciwzmarszczkowy na dzień, biały słoiczek i fioletowy na noc. Nasza skóra już od 25 roku życia traci włókna kolagenowe. A co za tym idzie? Pojawiają się pierwsze zmarszczki. Więc musimy pamiętać, że lepiej zapobiegać niż później z nimi walczyć. Więc już od tego wieku powinniśmy stosować kremy przeciwzmarszczkowe. I musimy również pamiętać, że krem na dzień i krem na noc to są dwa zupełnie różne kremy i powinny być to dwa zupełnie różne kremy, bo krem na noc jest bardziej odżywczy. Nasza skóra więcej pochłania nocą, a krem na dzień powinien być delikatny. Ja chciałabym przejść do tej formuły i pokazać Wam, jak ta formuła kremów wygląda. I zobaczcie, to jest krem na dzień.
Ja uwielbiam jego zapach, jest naprawdę tak delikatny. Uwielbiam, kiedy kremy są delikatne i kiedy nie są na czele zapachowym, to perfumy mają pięknie pachnieć, a kremy mają mieć delikatny zapach i taki właśnie jest krem Timeless. Pięknie nawilża, odżywia naszą skórę, ujędrnia, więc naprawdę, naprawdę warto. I tu mamy krem na noc. Krem na noc ma ciut gęstszą formułę, ale to, o czym mówiłam, w nocy nasza skóra przyjmuje więcej składników odżywczych, więc dlatego też krem na noc powinien być innym produktem niż krem na dzień. I już mówię cenę. Pozwolicie, że zerknę, bo ceny są naprawdę kuszące i chciałabym Wam powiedzieć dokładnie, ile kosztują. I mamy krem na dzień, biały słoiczek 64,50 i krem na noc 74,50, więc fajny taki zestawik w pudełeczkach. Świetnie sprawdzi się zarówno dla nas, dla siebie na prezent, jak i dla bliskiej osoby. Ale już zostawmy kremy Orphika i przejdźmy do kremów również na noc i na dzień od marki Nutridome. Krem na dzień z olejem makadamia świetnie nawilża naszą skórę, odżywia, regeneruje. Świetnie nadaje się również pod makijaż, więc dobra baza zawsze, zawsze przyda się w naszej kosmetyczce. I krem na noc z kompleksem silnie nawilżających olejów. I tu również super łatwe odróżnienie na dzień i na noc. I te kremy są w promocji minus 40%. I już mówię ceny. Krem na noc, wygładzający 27 zł i szukamy kremu na dzień i krem na dzień 25,20. Ja już chcę zerknąć, czy ze mną jesteście? Cześć Kasiu, moja mama uwielbia kremy Timeless. Moim ulubieńcem jest krem Melo. Zaraz przejdziemy do kremu Melo i już o nim opowiadam. A mianowicie mamy tu trzy kremy marki Melo. Są to takie specjalistyczne kremy. Jeżeli poszukujemy kremu, bo mamy jakiś problem z naszą cerą, to tutaj powinniśmy iść w stronę marki Melo, bo marka Melo wychodzi naprzeciw nam z takimi właśnie propozycjami. W każdym z tych kremów jest około 97% składników pochodzenia naturalnego. I co to są dokładnie za kremy? <clears throat> Możemy, myślę, że już przejść. To jest odmładzający krem do cery dojrzałej z koenzymem Q10 i witaminą E. Koenzym Q10, czyli można potocznie nazwać go eliksirem młodości. A kto nie marzy o wiecznej młodości, wiecznie jędrnej, elastycznej skórze. I ten kremik teraz możemy zakupić za 48,30. Przechodzimy do kolejnej propozycji. I kolejna propozycja to jest normalizujący krem do cery problematycznej z olejkiem z czarnuszki. Gdzieś tu już go widziałam na stronie. Mamy 41,30. Jest świetny do cery podrażnionej, przetłuszczającej się, potrzebującej nawilżenia. Jeżeli mamy problemy z trądzikiem, z drobnymi wypryskami, to jak najbardziej taki krem powinien pojawić się w naszej kosmetyczce, bo naprawdę będzie takim SOS dla naszej skóry. I ostatni krem od marki Melo to jest odżywczy krem do cery suchej i zmęczonej z zieloną herbatą i aloesem. Pięknie odżywi, nawilży naszą skórę, doda jej blasku, a myślę, że nikt nie lubi takiej szarej, pozbawionej blasku skóry. I dzięki regularnemu stosowaniu taka skóra właśnie nasza będzie. I odżywczy krem do cery suchej kosztuje 41,30, więc naprawdę, naprawdę warto. I tutaj mamy, już zaglądam do Waszych pytań. Super kremy Timeless w promocji. Tak, to jest naprawdę wielka promocja. Macie tutaj link przypięty do live'a, więc zaglądajcie na stronę do sklepu Nutridome, bo tam oczywiście wszystkie te produkty są dostępne. A ja również Was zachęcam do udostępniania tego live'a, żeby podzielić się tą informacją ze znajomymi, bo promocja minus 50% nie zdarza się często i osoby, które stosują krem Timeless, doskonale o tym wiedzą, więc naprawdę warto. I tutaj mamy również od Dorotki pytanie. Cześć, czy krem normalizujący nadaje się pod podkład? Tak, na 99% Jestem pewna, że świetnie się nadaje pod podkład, jest leciutkim, leciutkim kremem, idealnie nawilża naszą skórę. I już widzicie, doczytałam, kosmetyk stanowi dobrą bazę pod makijaż, czyli już teraz w 100%, Dorotko, jestem pewna tego, co powiedziałam. Nadaje się pod makijaż, więc lubimy takie produkty, które sprawdzą się trochę dwa w jednym, zarówno świetnie nawilżą naszą skórę, ale również przydadzą się jako baza pod makijaż. Ale teraz przejdźmy może do kremu dla panów. Panowie, jestem pewna, że również dbacie o swoją skórę, o swoją twarz, więc ja mam dla Was krem do twarzy z ekstraktem z alg. Świetnie nawilża, odżywia naszą skórę i uwaga, 98,36% składników pochodzenia naturalnego. To jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Świetnie współgra z naszą twarzą, więc ją i to, co powiedziałam, i nawilży, i odżywi, i ujędrni. I zobaczcie, tutaj mamy pompeczkę. Myślę, panowie, że to jest spora wygoda. Nie wiem, czemu panowie nie lubią mieć nakremowanych dłoni. Nie wiem, czy to przeszkadza w prowadzeniu auta, czy w innych czynnościach, więc taka pompeczka. O, zobaczcie, mam kremik. Zapach jest naprawdę delikatny. A w ogóle może Wy jesteście fanami raczej delikatnych zapachów, czy wolicie mocne, intensywne zapachy? Jestem bardzo ciekawa. Ale to jest... Myślę, że mój mężczyzna mógłby tak pachnieć, bo naprawdę pachnie, pachnie obłędnie. My za to kobiety lubimy wszystko wmasowywać zarówno w twarz, jak i w dłonie. I już mówię o cenie tego kremu. Cena to jest 48,30. 48,30. Przypominam, wszystkie te produkty dostępne są w sklepie Nutridome. Macie tutaj link, który Was prosto przekieruje do tych produktów. I przechodzimy już do naszego hitu cenowego. A jest to żel pod prysznic z olejem konopnym. I teraz taki żel możemy zakupić za 34,30. W 95% naturalne, składniki naturalnego pochodzenia. Zawiera w sobie pantenol, który działa łagodząco dla naszej skóry. Więc pamiętajmy, ja zawsze, zawsze o tym mówię, produkty oczyszczające powinny nie tylko oczyszczać naszą skórę, ale również ją odżywiać i i nawilżać. Także kochani, na dzisiaj to już wszystko. Możemy, myślę, wpaść w szał zakupowy. Ja oczywiście Was zapraszam do sklepu Nutridome i jeszcze raz zapraszam Was do grupy na Facebooku Nutridome Promocje, bo tam wszystkie te promocje znajdziecie. Dziękuję Wam serdecznie i życzę cudownego tygodnia. Trzymajcie się, cześć!